Cześć wszystkim, jesteśmy zawodniczkami P G Atomu Trefla Sopot. Nazywam się Justyna Zemlik.
Jestem Daria Szczyrba.
Dominika Mikołajewska. Serdecznie zapraszamy wszystkich kibiców na mecz Młodej Ligi Kobiet.
W pierwszym meczu rundy finałowej zagramy z Impelem Wrocław.
Zapraszamy wszystkich do hali przy gimnazjum numer trzy, ulica Wybickiego trzydzieści dwa. Zaczynamy o siedemnastej.
Pomóżcie nam zgarnąć kolejne trzy punkty.
Liczymy na Was. Nie może Was tam zabraknąć!
Witam Państwa. W dzisiejszym Infotygodniku powiemy między innymi o pościgu niczym z filmu i bezlitosnej grawitacji. Powiemy również o ewakuacji uchodźców z Donbasu, którzy przylecieli do Malborka.
Zmęczeni?
Ma, mam nadzieję na nowe życie.
Trochę je. Trochę je.
<laughs>
Mamy nadzieję, że wszystko będzie w porządku, nie tak jak w Doniecku.
A także poprosimy Państwa o pomoc w walce o życie pani Anny.
Jedna dawka, y, którą muszę przyjmować co trzy tygodnie, kosztuje około piętnaście szesnaście tysięcy, co daje miesięcznie sumę średnią dwadzieścia tysięcy.
We wtorek na wojskowe lotnisko pod Malborkiem przyleciało pięć samolotów z uchodźcami z Donbasu. sto siedemdziesiąt osiem osób, dokładnie tylu uchodźców przyleciało do Polski.
Przyjechali do domu.
Czują się Państwo tutaj teraz jak w domu?
Da, tak, tak, tak.
Jest nadzieja, że teraz będzie dobrze. Chcecie Państwo tu zostać jakby na stałe, czy poczekacie, aż ta sytuacja się uspokoi i będziecie wracać na Ukrainę?
Dopóki nie wiemy, ponieważ e, e, codziennie sytuacja no, zmienia się.
Na lotnisku Polaków przywitała Teresa Piotrowska, minister spraw wewnętrznych, a także szef polskiej dyplomacji Grzegorz Schetyna. Minister spraw zagranicznych podziękował wszystkim zaangażowanym w pomoc Polakom, a także stronie ukraińskiej.
Chciałem podziękować służbom konsularnym, ministrowi Konradowi Pawlikowi, który z M S Z-u koordynował tę akcję na miejscu, konsularnikom, konsulom, którzy pracowali tam przez ostatnie tygodnie.
Szybkie auta, zatłoczone ulice i zapierające dech w piersiach pościgi. Takie filmy chyba najbardziej lubił kierowca Volkswagena Vento, który postanowił się wcielić w rolę swojego ulubionego bohatera. W niedzielę przed godziną szesnastą pełniący służbę na Krajowej Siódemce policjanci ruchu drogowego Nowodworskiej jednostki zauważyli Volkswagena Vento, którego kierujący miał poważne problemy z utrzymaniem prostego toru jazdy. Już po chwili funkcjonariusze dogonili samochód i dali kierowcy sygnały do zatrzymania. Kierujący jednak nie zatrzymał się do kontroli, skręcił w boczną uliczkę, przyspieszył i zaczął uciekać, popełniając przy tym liczne wykroczenia. A teraz zmieniamy temat. dwunastego stycznia przed siedzibą Starostwa Powiatowego w Sztumie odbyła się pikieta pracowników Szpitali Polskich. Związkowcy w ten sposób wyrazili swoje niezadowolenie kondycją finansową lecznicy oraz spółki Szpitale Polskie.
W czwartek dowiedzieliśmy się także, że pracownicy weszli w zbiorowy spór ze szpitalami polskimi z siedzibą w Katowicach. Narodowy Fundusz Zdrowia w celu wyjaśnienia sytuacji szpitala w Sztumie rozpoczął także kontrolę w placówce, która ma wykazać, czy szpital realizuje warunki podpisanej umowy z N F Z. Zgodnie z założeniami prowadzonej restrukturyzacji w szpitalu mają obowiązywać pojedyncze dyżury pielęgniarek, plus jedna pod telefonem na oddziałach udarowym, anestezjologii i intensywnej terapii. Zaś na oddziale chirurgii z dwóch pielęgniarek opatrunkowych pozostanie tylko jedna. Zmniejszona została także liczba miejsc łóżkowych z dziesięciu do siedmiu. Ludzie Wielkiego Serca po raz dwudziesty trzeci wspierali Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Do tej pory na koncie fundacji jest już ponad trzydzieści sześć milionów złotych, a tak kwestowano w powiecie malborskim, sztumskim i nowodworskim.
I cieszę się, że to ziarno wsiane siedemnaście lat temu cały czas tak pięknie kiełkuje. Mieszkańcy są razem z nami, chcą nas wspierać, chcą e, dorzucać do tego szczytnego celu, jaki przyjął e, sobie jak Jurek Owsiak i jego Fundacja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
siedemdziesiąt złotych po raz pierwszy.
Trzeba sobie pomagać w różnych sytuacjach i takie akcje właśnie do tego prowadzą.
A teraz zapraszam wszystkie czterdzieści osób na scenę. Po raz pierwszy, drugi, trzeci, sprzedany tort.
Jest, brawo, chodźcie do
Zapraszam.
Przede wszystkim sam temat dwudziestego trzeciego finału tegorocznego WOŚP.
nas.
To jest pediatria, to jest onkologia, to jest kardiochirurgia. A im więcej od siebie dajemy, tym więcej kiedyś może dostaniemy.
Mamy przynajmniej jakąś małą satysfakcję, że pomogliśmy, że dzięki nam może wyzdrowieć jakaś osoba.
No bo wtedy jak się zrobi taki mały gest, to wtedy on może wrócić do nas.
No, tak jak powiedział Fabian, i nawet jak my się urodziliśmy, to, nasz, to te rzeczy, którymi nas badano, były z Wielkiej Orkiestry. I to też jest taka satysfakcja z tego.
Z uwagi na to, że w medyku byłam i pracowałam na tym sprzęcie, także wiem, że warto pomagać, bo nie tylko dzieci, ale też ludzie starsi i ludzie w hospicjach też mają szansę na to, żeby ten sprzęt im pomógł.
Mamy szansę taką, aby ten rekord z roku ubiegłego u nas został pobity, bowiem atrakcji jest wiele tutaj w tej naszej sali, bowiem dobre stanowisko Koła Gospodyń Wiejskich, które przyciąga wielu smakoszy, różnych smakowitości.
Swoją obecnością okazują dobre serce po to, żeby pomóc nie tylko Świątecznej Orkiestrze, ale ludziom, którzy dzięki właśnie orkiestrze Jurka Owsiaka dostają pomoc.
Pozostańmy jeszcze przez chwilę w duchu pomocy. Pani Ania to trzydziestodwuletnia wspaniała matka dwóch synów. Do niedawna prowadziła, tak jak większość z nas, normalne życie, niestety. Od dwóch lat walczy z rakiem. Jest już po obustronnej mastektomii, a chemia, którą przyjmuje, niestety tylko spowalnia rozwój choroby. Jest szansa na wyleczenie, ale kuracja jest bardzo droga. Jej miesięczny koszt to ponad dwadzieścia tysięcy złotych.
Jest to dużo. Wiem, że jest to dużo, ale ja sama po prostu no nie mogę też sfinansować tej terapii. Chyba mam tą siłę faktycznie. No tutaj na pewno dużą siłą napędową są po prostu moje dzieciaki. Jak ja widzę, jak oni się bawią, czy kłócą, czy leją, no wiadomo, jak to rodzeństwo.
Sport zaczniemy od siatkówki. Już w niedzielę o godzinie siedemnastej w hali przy gimnazjum numer trzy w Malborku wielkie siatkarskie emocje. W rundzie finałowej Młodej Ligi Kobiet zmierzą się ze sobą Atom, Trefl Sopot oraz Impel Wrocław. W drużynie z Sopotu zagra kilka zawodniczek wywodzących się z malborskich Orzełków. Tomasz Klonowski nie jest już prezesem Pomezanii Malbork, w związku z tym, iż pełni obecnie funkcję radnego miasta Malborka, zrezygnował z fotela prezesa. Jego miejsce zajmie Radosław Rabenda, dotychczasowy koordynator do spraw młodzieży. Do niezbyt udanych malborscy szczypiorniści zaliczą turniej o Puchar Prezydenta miasta Elbląga. Nasi zawodnicy podczas turnieju zajęli ostatnie czwarte miejsce, remisując tylko jedno spotkanie i przegrywając dwa mecze. Malborczycy zremisowali z Nielbą Węgrowiec trzydzieści trzy do trzydziestu trzech, przegrali z M T M S-em Kwidzyn trzydzieści jeden trzydzieści pięć, a także z Meble Wójcik Elbląg dwadzieścia cztery do dwudziestu ośmiu. Dzisiaj miłośnicy muzyki będą mieli niemałą ucztę. Zaczniemy o godzinie osiemnastej w malborskim Karwanie, gdzie na zakończenie festiwalu Boże Narodzenie w Sztuce wystąpi Ania Rusowicz. O godzinie dziewiętnastej natomiast w Nowostawskiej Galerii Żuławskiej kolędować wraz z mieszkańcami będzie pani Krystyna Giżowska. Na niedzielę zaplanowano przełożony występ Piotra Bałtroczyka. Wszystkie osoby, które zakupiły wcześniej bilet, a także te, które jeszcze tego nie zrobiły, zapraszamy do Karwanu na godzinę siedemnastą. I to już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy w tym serwisie, a w imieniu Olgi Jabłońskiej zapraszam na Infotygodnik już za tydzień.